Dar mówienia językami pojawił się po raz pierwszy w dzień Pięćdziesiątnicy. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Apostołowie poszli i zaczęli dzielić się z tłumem Ewangelią, mówiąc do niego w ich własnych językach. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże, w naszych językach. Tak więc dar mówienia językami polega na mówieniu językiem przez osobę, która go nie zna, aby osoby słuchające mogły go zrozumieć. W pierwszym liście do Koryntian Paweł mówi: tak tedy, bracia, jeżeli przyjdę do was i będę mówił językami, jakiż pożytek z tego mieć będziecie, jeśli mowa moja nie będzie zawierała czy to objawienia, czy wiedzy, czy proroctwa, czy nauki. Według apostoła Pawła i zgodnie z darem języków opisanym w Dziejach Apostolskich, mówienie językami ma wartość dla osoby słyszącej Boże przesłanie w swoim własnym ojczystym języku, a nie w niezrozumiałym bełkocie, no chyba że się go przetłumaczy. Jest bowiem napisane w Piśmie Świętym: dlatego ten, kto mówi językami, niechaj się modli o dar wykładania ich, czyli tłumaczenia ich. Jeśli kto mówi językami, niech to czyni dwóch albo najwyżej trzech i to po kolei, a jeden niech wykłada, czyli tłumaczy. A jeśli by nie było nikogo, kto by wykładał, niech milczą w zborze. Niech mówią samym sobie i Bogu. Apostoł Paweł naprawdę dużo mówi na ten temat w pierwszym liście do Koryntian. Jeśli dar mówienia językami byłby darem Bożym, to po pierwsze działałby on zgodnie z Pismem Świętym, to znaczy byłby on prawdziwym i zrozumiałym językiem, a nie bełkotem, którego nikt nie rozumie. Po drugie, służyłby komunikowaniu się osobie mówiącej z osobami słuchającymi. Po trzecie, byłoby to w zgodzie z przesłaniem, które Bóg dał nam przez apostoła Pawła. Niech więc ten, kto ma dar mówienia obcym językiem, prosi Boga również o dar tłumaczenia go. Gdybym bowiem modlił się w niezrozumiałym języku w duchu, wprawdzie wołałbym do Boga, ale mój umysł nic by z tego nie rozumiał.
Jak więc powinienem się zachować? Będę się modlił i śpiewał moim duchem, ale także umysłem. Jak bowiem ktoś może cieszyć się, słysząc Twoje uwielbienie dla Boga, skoro tego nie rozumie? Ty co prawda cudownie dziękujesz Bogu, ale inni nie mają z tego żadnego pożytku. Bez wątpienia Bóg może dać komuś dar mówienia językami, by dać mu możliwość komunikacji z kimś, kto mówi w tym danym języku. A więc dar języków wydaje się nie występować w formie, w jakiej występował w Nowym Testamencie. Olbrzymia większość wierzących, którzy twierdzą, że mają dar mówienia językami, nie robi tego zgodnie z Pismem Świętym, ponieważ apostołowie przemówili w ojczystych językach zebranych tam ludzi, aby mogli zrozumieć Słowo Boże. Mówienie na językach było zdolnością porozumiewania się osoby, która przekazywała Ewangelię, dla siebie językiem nieznanym, a zrozumiałym dla osoby, która jej słuchała. Apostoł Paweł wyraźnie mówił, że korzystanie z języków ma być zrozumiałe. Modlenie się na językach także musi być wyłożone, czyli przetłumaczone, tak aby wszyscy modlitwę mogli zrozumieć i aby wszyscy wiedzieli, że modlitwa ta jest modlitwą oddaną do Boga. Niech więc ten, kto ma dar mówienia obcym językiem, prosi Boga również o dar tłumaczenia go. Gdybym bowiem modlił się w niezrozumiałym języku w duchu, wprawdzie wołałbym do Boga, ale mój umysł nic by z tego nie rozumiał. Jak więc powinienem się zachować? Będę się modlił i śpiewał moim duchem, ale także umysłem. Jak bowiem ktoś może cieszyć się, słysząc Twoje uwielbienie dla Boga, skoro tego nie rozumie? Ty co prawda cudownie dziękujesz Bogu, ale inni nie mają z tego żadnego pożytku. A więc musimy badać nasze doświadczenia w świetle Pisma Świętego, ponieważ wiele kultów i światowych religii dokumentuje mówienie i modlitwy na językach. I oczywiste jest to, że u tych niewierzących obdarowanie nie pochodzi od Ducha Świętego. Zatem staje się zrozumiałe, że demony mogą fałszować dary mówienia na językach. Glosolalia, czyli mowa na językach, była poddawana badaniu. Nagrywali to, a następnie badali. I zgadnijcie co? No okazało się, że nie jest to żaden z dotychczas znanych języków. Jest to kultywowane przede wszystkim w charyzmatycznych, protestanckich, zielonoświątkowych kościołach wywodzących się z pentakostalizmu. Dlatego ważne jest, zanim udacie się do jakiegokolwiek zboru, zbadajcie korzenie. Ja nie należę do żadnego zboru, Ale kiedyś, zanim zabiorę moją rodzinę do jakiegokolwiek, zbadam, skąd ten zbór się wywodzi. Psychoza kryjąca się pod nazwą mówienia językami była znana na długo przed powstaniem chrześcijaństwa i została dokładnie zbadana i opisana przez etnologów w społecznościach tubylców i Indian. Analogiczne zachowanie, czyli słowny bełkot, zdarza się u osób z zaburzeniami psychicznymi, ale również w przypadku opętań przez szatana.